Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty, a za mną kolejna propozycja na ten sezon 2025. Słuchajcie, dla tych, którzy marzyli całe życie o fajnym sporcie, o pojemności 600, no to myślę, że Gixxer, czyli Suzuki GSX-R 600 właśnie, to jest motocykl, który no, niewielu z Was spędzał sen z powiek. No i to jest bardzo fajny, polecany model motocykla, jeżeli chodzi o 4 cylindry w rzędzie, w takim fajnym sportowym wydaniu. Fajna sztuka nam się trafiła, głównie moim zdaniem ze względu na jej fajny przebieg, bo 32 tysiące jak na motocykl, co by nie było, prawie 20-letni, to jest zawsze coś, co będzie się podobało i co będzie fajnym kąskiem. No wizualnie też nie jest źle, zaraz powiem więcej szczegółów. Dla tych, którzy szukają fajnego Gixxa, zostańcie ze mną do końca, już Wam prezentuję, co udało nam się dla Was dorwać. Sami Suzuki GSX-R 600, model z 2006 roku, motocykl, który tak na dobrą sprawę, no myślę, że wielu z Was w tej bryle no na pewno się kojarzy, że ktoś jarał się przez chwilę motocyklami właśnie sportowymi, no to Gixxer to zawsze był jeden z tych takich topowych, że tak powiem właśnie pomysłów na 600. No i co, 125 koni mechanicznych z 4 cylindrów w rzędzie. No myślę, że ten przeciąg w tym wyższym zakresie obrotów już jest naprawdę tutaj odczuwalny i można tym motocyklem naprawdę bardzo fajnie się pobawić. Jednocześnie moim zdaniem jest to jeszcze w miarę wygodny sprzęt. No oczywiście ciężko tutaj mówić o wygodzie, ale porównując go chociażby, nie wiem, z Hondą 600 RR, no to ten motocykl będzie wciąż troszeczkę poziom wyżej, jeżeli chodzi o wygodę. No ale jednocześnie właściwości jezdne no rewelacyjne i ten wygląd jeszcze w czerwonym malowaniu, jak na Suzuki wbrew pozorom, całkiem fajnie to wygląda. Słuchajcie, no my się, że tak powiem, sami też napaliliśmy na ten egzemplarz, bo to jest motocykl, który ma na blacie 32 tysiące km przebiegu, 100% autentycznego, który też napiszemy na fakturze, więc bierzemy to na klatę, musi tak być. Dodatkowo oprócz tego mamy oryginalną książkę serwisową Suzuki, jakieś tam instrukcje i tak dalej. No ale to jest motocykl, który naprawdę fajnie pracuje, fajnie jeździ. My zrobiliśmy standardowy serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku, zalany Motulem 10W40 7100, czyli tym czerwonym syntetykiem, 4 nowe świece, sprawdziliśmy filtr powietrza, okazał się praktycznie nówka, więc został. No i tyle reszta podzespołów bajka, nie? No, tak naprawdę zawieszenie suche, tarcze z klockami spoko, zestaw napędowy spoko, opony generalnie z 2022 roku, bieżnika jeszcze sporo mają. No tak naprawdę do oceny własnej, co wy o tym sądzicie? Myślę, że jeszcze to nie jest czas, żeby je wymieniać. No prawdopodobnie, jeżeli będzie tych kilometrów dużo trzaskać, to pewnie na koniec sezonu przyjdzie je wymienić. Teraz, no moim zdaniem jeszcze mogłoby pojeździć 2022 rok, więc nie są takie stare kapcie. Sam silnik chodzi bardzo ładnie, biegi wchodzą fajnie, tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Motocykl prosty, bezpieczny, rama, zawieszenie felgi z tego motocykla proste, nieprostowane, za to ręczę. Wizualnie też nie jest źle, naprawdę, wierzcie mi, obchodząc go dookoła, to jest sprzęt, który nie ma jakichś na tą chwilę żadnych jakichś, nie wiem, wielkich skaz, jakichś pęknięć, jakichś zadrapań, jakichś wgnieceń. Naprawdę taki całkiem fajny sprzęt, taki świeżo wyglądający.
Chociaż no jakąś tam historię miał, bo po lewej stronie ten plastik czarny ma drugą warstwę lakieru i chyba z tego, co mi się wydaje, to lewa część tego zadupka. Reszta elementów naprawdę w serii, czyli zbiornik, ten element, przednia czasza, no lampa, te elementy. Jeszcze z drugiej warstwy lakieru jest błotnik przedni, ktoś sobie go po prostu polakierował w czarny kolor. Już, że tak powiem, to zostawiliśmy, no bo całkiem fajnie to wygląda. Reszta podzespołów w serii moim zdaniem i też całkiem fajnie wygląda, więc tak będą dodatkowe tylko naklejki ze względu na to, że po drugiej stronie ten element był malowany. No ale co tu się dziwić, w sumie plastikowy motocykl cały dookoła z 2006 roku, czyli prawie 20 lat, coś musiał mieć, ale uważam, że jak na tyle Gixów, które widzieliśmy, ten naprawdę nie wygląda źle. Tym bardziej, że on nie jest też jakiś taki mocno pomodzony. Zobaczcie, macie fabryczny układ wydechowy w Gixxerze. No co prawda pewnie wielu z Was marzyłby się jednak akcesoryjny, no ale to też jest jakiś tam fajny powód, że no jednak został fabryczny po tylu latach, żaden tam małolat się do tego nie dopadł i nie zmieniał tego układu na akcesoryjny, więc myślę, że jakiś tam plus to jest. Ale oprócz tego parę dodatków także się znalazło, czyli zastąpiony został fotel pasażera właśnie taką nakładką, zdemontowane zostały sety, więc to jest taki motocykl no, zrobiony stricte na taki bardziej jednoosobowy i sportowy. Oczywiście no, w dokumentach są dwie osoby, więc no, to jest kwestia tylko dołożenia sobie siedzenia i setów. No ale krótki uchwyt tablicy rejestracyjnej, który też fajnie wygląda, no bo jednak kierunkowskazy są zintegrowane z tym plastikiem całym, więc tutaj mamy tylko rejestrację i podświetlenie. Na pewno ten tyłeczek w tych Gixach wygląda bardzo fajnie. Oprócz tego akcesoryjne tutaj manetki GSX-R razem z klamkami regulowanymi, więc też jakiś tam symboliczny gadżet. No parę takich pierdół, czyli jakieś tam, zobaczcie, tak jak tutaj macie osłonę górnej półki zawieszenia, jakieś breloczki. Amortyzator skrętu to jest akurat w serii, parę te paski na felgach, więc jakieś takie gadżety są. Nie ma tego dużo, ale uważam, że całokształt tego motocykla jest taki całkiem fajny, przyjemny. Moim zdaniem fajny, fajny motocykl na ten sezon. Dla kogoś, kto marzy o fajnym sporcie, powinien z tego motocykla być zadowolony. Zapraszam Was oczywiście wszystkich do nas do Żartowa. Jaśminowa 20 MotoRW, wpadajcie. Na żywo sobie ten motocykl zobaczycie, sami sobie to ocenicie. Będziecie mogli nawet zabrać go na przejażdżkę, więc ja Was od siebie w tym miejscu gorąco zapraszam. No ale w razie gdybyście chcieli też, żebyśmy dostarczyli Wam ten motocykl pod Wasz dom, to to także nie jest problemem. Rozwozimy motocykle po całej Polsce, wystarczy zadzwonić, zapytać o koszt takiego transportu. No i w przypadku, jeżeli ta kwota będzie pasowała, no to z góry płacicie za sam transport motocykla, a całą resztę dopiero na miejscu siebie pod domem. Więc zapraszam także do takiego rozwiązania. Do motocykla wtedy przygotowujemy kompletną dokumentację do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce, więc tak naprawdę cała teczka jest przygotowywana przez nas. No i co? No myślę, że to taka szybka wiedza w pigułce. Reszta, tak jak wspomniałem, zapraszam Was serdecznie. No i co? No chyba nie ma co tu przedłużać. No, przykręcam kluczyk. Czerwony guzik w dół. Klikamy sobie zapłon. A, sprzęgiełko jeszcze, pyk. No i budzą nam się do życia 4 symfonie z 4 cylindrów.
No i co, kochani, lewa w górę. Widzimy się na kolejnej prezentacji i kto wie, czy może właśnie ten motocykl pojawi się u Ciebie w garażu. Lewa w górę jeszcze raz, siemanko, do zobaczenia, hej!